No cześć, mój drogi przegrywie. Witam Cię po raz kolejny na mojej kolejnej audycji, już siódmej, na moim nowym kanale. Chyba nie masz do mnie za złe, że do Ciebie mówię przegryw, co? Jak tu wchodzisz na ten kanał, domniemuję, że nim jesteś, tak samo jak ja i wszyscy inni, którzy chcą wejść na ten kanał. To nie jest kanał dla ludzi sukcesu. To kanał tylko dla przegrywów, życiowych przegrywów. Wiesz, mój drogi przegrywie, w dzisiejszej audycji chciałbym poruszyć pewną sprawę, która może nie spodobać się części moich odbiorców. Jeżeli przegrywie jesteś kobietą, dziewczyną, może ci się to nie spodobać, jaką kwestię dzisiaj poruszę. A może po prostu przyznasz mi rację? Może głośno powiesz w komentarzu, tak, masz rację. A może tak nie powiesz, tylko sobie tak pomyślisz? Kto to wie? W każdym bądź razie audycja dzisiejsza poświęcona będzie bardziej dla męskich odbiorców tego kanału. Dla męskich przegrywów życiowych, których jest chyba trochę więcej na świecie niż kobiet, niż kobiecych przegrywów. Tak mi się wydaje. Więcej chyba jest mężczyzn, którzy przegrali swe życie. Tak to już się, tak to już natura u-, ułożyła, że kobiety mają trochę łatwiej. Czasem wystarczy, że kobieta jest atrakcyjna. I to wystarczy, by wygrała swoje życie. U mężczyzny może być to za mało, jeśli jest tylko atrakcyjny. Może się to często okazać za mało. Ale do meritum. O czym z wami chcia-, o czym chciałem wam dzisiaj opowiedzieć? Chciałem wam opowiedzieć o pewnej bardzo istotnej kwestii. Czekajcie, łyknę sobie herbatki. Bez cukru oczywiście. Nie może być inaczej. <laughs> Przegrałem swoje życie, ale chyba będę żył ponad sto lat. <laughs> Bez cukru to wiadomo. Posłuchajcie. Chciałbym porozmawiać w takiej sprawie. Wielu z nas życiowych przegrywów, praktycznie większość, a być może nawet wszyscy, albo prawie wszyscy, są samotnikami.
Od najmłodszych swych lat zawsze samotni. Nieważne, ile teraz mają lat. piętnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Wy piętnastolatki tak się nie cieszcie, że ktoś jest samotny mając czterdzieści czy pięćdziesiąt, bo uwierzcie mi, że, to, że jak, nie będzie, jak wy też jesteście samotni i nie będziecie nad sobą pracować, to to wszystko, to ten czas szybciutko zleci i też będziecie mieli kiedyś te pięćdziesiąt lat i dalej w permanentnej samotności. Także zróbcie coś ze swoim życiem. Albo posłuchajcie mojej audycji. Ona wam trochę pomoże. No więc tak, przegrywi borykają się z permanentną samotnością. Nie potrafią sobie nikogo znaleźć. Może też nie chcą w pewnym sensie, ale większość nie potrafi. Chciałaby to zmienić, ale nie potrafi. Boi się. Boi się rozpocząć nowego życia. U boku z drugą osobą. Boi się zmian. Nie potrafi się za to zabrać. Jest jej z tym bardzo ciężko. Choć mi też wydaje się, że bardzo możliwe, że nie rozumie drugiej osoby. Nie rozumie płci przeciwnej. Patrząc teraz z męskiego punktu widzenia, gdyż ta audycja jest bardziej dla mężczyzn niż dla kobiet. Nie rozumie płci, nie rozumie kobiet. Nie rozumie ich działania. Działania ich mózgu. Naoglądał się za młodu taki przegryw, trzydziestoletni dajmy na to, filmów Walta Disneya, w którym młody mężczyzna, dwudziestodwuletni, poznaje piękną dwudziestoletnią kobietę. Ona się w nim zakochuje, on w niej i żyją sobie razem długo i szczęśliwie, mają trójkę dzieci, codziennie uśmiechnięci, codziennie szczęśliwi. Tak do późnej starości. Boże, Boże, jak można, jak można takie rzeczy puszczać w telewizji? Ile to ma kurwa wspólnego z prawdą? Nic. Rozumiecie? Nic. Nic. A może nie Walta Disneya oglądał? Może oglądał jakieś filmy romantyczne, gdzie jakiś nieśmiały mężczyzna, niski, zakompleksiony, spotyka najlepszą laskę w otoczeniu całym i ta laska się w nim nagle zakochuje. I są razem całe życie. <laughs> Oj Boże, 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 Boże. Wypierdulcie takie filmy. Wypierdulcie, rozumiecie? One nie mają nic wspólnego z prawdą. One wam kurwa ryją banie. Rozumiecie to? Ryją wam banie. Wyłazicie z takim przekonaniem kurwa na świat i co? I przegrywacie życie. Przegrywacie kurwa życie. Nigdy z takim przekonaniem nie znajdziecie sobie drugiej połówki. Nigdy. Ja wam powiem, o co chodzi. Ja wam powiem, czego pragną kobiety. Kobieta najlepiej w swoim żywiole, w swojej naturze, w swojej biologii najlepiej czuje się z najgorszym zwyrolem w okolicy. Rozumiecie to? Z najgorszym. Pomijając jakieś drobne przypadki kobiet, bo niektóre zdarzają się też takie, no, które by chciały też jakiegoś spokojniejszego faceta, tak? To jest mały odsetek. Mały odsetek. Większość kobiet uwielbia najgorszych, kurwa, zwy... Przepraszam. <clears throat> Najgorszych, kurwa, zwyroli. Wypuszczonych z więzienia, uzależnionych od narkotyków, od alkoholu. Oczywiście to nie mogą być jakieś takie y, dna społeczne, tak? Jak jest jak przykład taki, co się kurwa nie mył przez miesiąc czasu, to nie, to taki to raczej nie przyjdzie. Nie, nie przejdzie, to, to też. Bez przesady, no nie? Ale taki, weźmy na przykład takiego cwaniaczka, takiego typowego Oskarka. Mieszka sobie u bogatego tatusia i bogatej mamusi, ma dwadzieścia pięć lat, pracować jako tako nie musi, chyba że jak chce, to pracuje na narkotyki, żeby sobie zarobić. Ćpa po pracy, tak, ma swoją grupę yy, znajomych kumpli, tam ćpają, tam imprezują, o, ćwiczy boks, wiadomo to, bo trzeba komuś wypierdolić, kurwa, jak się wyjdzie na miasto. Yy, tutaj trzeba coś rozkminić, jakiś towar, tam się trzeba nachlać, tam trzeba jakąś dupę poderwać. To jest żywioł, to jest kobiecy żywioł taki Oskarek, rozumiecie? To jest kobiecy żywioł, pamiętajcie o tym. Nigdy, nigdy nie przerobicie kobiety rozumu na to, że wy jesteście grzeczni i porządni, uczciwi, nie pijący, nie palący, nie ćpający, nie oszukujący ludzi, żyjący sobie yy, godnie. To się dla kobiety nie liczy. Rozumiecie? To, to się dla niej nie liczy. Dla niej ma być wariat, który kurwa pobudza jej emocje. Tacy jak wy to jesteście kurwa obrzydliwi. Porządny mężczyzna jest dla kobiety obrzydliwy. Ma być wariat.
Który ma pobudzić jej emocje, ma jej odpierdolić wręcz przy nim, rozumiecie? Takiemu będzie dawać dupy, takiemu będzie zawsze dawać dupy, ale nigdy, kurwa, porządnemu nie da, rozumiecie? Kobieta nie da porządnemu, jak będzie miała wariata obok siebie. Zapamiętajcie sobie tę sentencję. Przypomnijcie sobie, jak żyliście w podstawówce, w szkole średniej. Z kim się kobiety najchęt- najlepiej czuły? Gdzie zawsze były uśmiechnięte? Przy wariacie najgorszym. Przy najgorszym, kurwa, jakimś jakim zwyrodnialcu, kurwa, jakieś tam bójki, to, tamto, kurwa, ja pierdolę. I kurwa, kobiety nagle uśmiechnięta przy nim. Chce czy nie chce, ona się nagle uśmiecha. Tak ją uwarunkowała natura, rozumiecie to? Tak kobietę uwarunkowała natura. Czy to jest złe, czy to jest dobre? Nie wiem, no, ja tam nie chcę kobiet atakować, nie? Ja nie mam nic do kobiet. Ale tu chodzi o to, by to zrozumieć, byśmy, byśmy to zrozumieli. My przegrywi, dobrzy ludzie często. Przegraliśmy, bo byliśmy za dobrzy, rozumiecie to? Dlatego przegraliśmy to życie. Byśmy to zrozumieli i wy byście to zrozumieli, żebyście to wiedzieli, moi słuchacze. Kobieta zawsze, jak będzie miała wybrać dobrego mężczyznę, a wariata, zawsze, kurwa, wybierze wariata. Sparzy się raz, drugi, trzeci, czwarty raz dalej będzie szukała wariata. To wam, kurwa, gwarantuję, żebyście nie myśleli, że jest, kurwa, inaczej. Właśnie tak. Właśnie tak jest. Czemu tak jest? Ano jest tak dlatego, że zawsze liczył się wariat, rozumiecie to? Przez setki, tysiące czy miliony lat ewolucji człowieka zawsze liczył się wariat. Bo wariat w obecnych czasach, a wariat dawniej to była trochę, to jest, no osiowe zachowanie było podobne, ale na skutek y, czegoś takiego jak y, cywi- postęp cywilizacyjny, obecny wariat nie może przedstawiać tego, co przedstawiał sto tysięcy lat temu. Bo wtedy nie było jako tako prawa. Wariat wziął, zabił całą konkurencję pałką i nic mu za to. I miał kobietę dla siebie. Wariat poszedł, kurwa, zabić mamuta, przyciągnął mamuta, kurwa, i kobieta miała żarcie. Miała żarcie, miała rypanie niezłe przez całą noc i miała zdrowe dzieci, tak? Bo miała silnego samca obok siebie. Słabe samce umierali. Kobieta się nie zlitowała. Gdzie by się tam będzie litować, żeby dać słabemu? Nie ma takiej opcji. Jeszcze gdzie zajdzie w ciążę i będzie słabe dziecko? Nie ma takiej opcji. Co innego mocnemu, zwyrolowi. I widzicie, to przetrwało. W głowach kobiecych to przetrwało do dnia dzisiejszego.
To przetrwało do dnia dzisiejszego. Teraz będzie, teraz dalej dają tylko kurwa najgorszym wariatom kobiety. Mało jest przypadków, gdzie by porządny chłopak sobie znalazł fajną dziewczynę. A, fajną dziewczynę to nawet jest kurwa bardzo mało takich przypadków. Oczywiście znajdują porządni dziewczyny, tak? Ale to są takie samice beta, tak? Dla tych porządnych chłopaków. Samica alfa nigdy kurwa się nie, nie spoufali z porządnym chłopakiem. Zawsze będzie szukać najgorszego kurwa typa w stadzie. Najgorszego. Ona będzie to robić podświadomie. Pamiętajcie o tym. Podświadomie. Będzie się rozglądać, gdzie tu jest najgorszy kurwa zbir. Dlatego, tak jak mówię, no. No kobiety są jakie są, no. Są jakie są. Szukają emocji. Wariaty im najwięcej emocji dostarczą. Nie jest to sprawiedliwe, no ale co na tym świecie jest sprawiedliwe? Jest coś sprawiedliwe? Chyba tylko kurwa śmierć jest sprawiedliwa, bo nawet podatki nie są sprawiedliwe. No. Także, moi drodzy przegrywi, zapamiętajcie sobie tą dzisiejszą sentencję. Skończcie z byciem miłym i porządnym przy kobietach, bo to, to jest o dupę roztrzaść. Nie znajdziecie sobie przez to kobiety, uwierzcie mi. Nie znajdziecie sobie przez to kobiety. A kobieta zawsze pójdzie do zwyrola, do niegrzecznego. Kobieta zawsze pójdzie do niegrzecznego. Możecie znaleźć sobie kumpele, tak? Kumpele sobie możecie znaleźć, będąc miłym, grzecznym i fajnym, ale nie znajdziecie sobie kochanki. Na seks kobieta zawsze pójdzie do najgorszego kurwa wariata na okolicy. Smutna prawda o kobietach. Bardzo smutna. Tyle na dzisiaj, moi przegrywi. Przepraszam wszystkie damy, które weszły na ten kanał i poczuły się urażone tym, co powiedziałem, ale myślę, kobiety, że rozumiecie, o co mówię. O czym mówię. Myślę, że rozumiecie i w głębi duszy wybaczycie mi. Trzymajcie się, przegrywy. Do następnej audycji. Cześć!